Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno.
Cześć, mówi Radek, zespół Weekend. Moi drodzy, chciałbym z tego miejsca Was zaprosić na jedenasty, już jedenasty Wielki Festyn Pomidorowy w Jeziorach Wielkich. Mam nadzieję, że my tym pomidorem na scenie nie dostaniemy, ale słyszałem, że jakieś tam walki na pomidory odchodzą. Także jeszcze raz gorąco zapraszam. jedenastego sierpnia, jedenasty Wielki Festyn Pomidorowy w Jeziorach Wielkich. Zapraszamy.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na dnie. O, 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 o.